Już wkrótce Polacy będą w pierwszej dziesiątce najbogatszych krajów świata. Jak do nich wyjadą? Fajny ten dwa tysiące dwudziesty. Taki niezanormalny. Dla tych, którzy przez ostatnie dziewięć miesięcy mieszkali w jaskini, a internet dostarczany był na pięciocalowych dyskietkach. Ziemię trawi śmiertelny wirus. Tak, to dlatego twój sąsiad pływa w swoim basenie z nałożoną na twarz maseczką. Oddychając przez nią, przeżyje. Ale wracając do tematu. Ziemię trawi śmiertelny wirus. Jest tak bardzo śmiertelny, że potrzeba specjalnego testu, żeby dowiedzieć się, czy w ogóle go masz. Najgorsze, że jest bezobjawowy, więc nawet jak go nie masz, to może go masz. A może jak masz, to go, to go nie masz. Albo jak go nie masz, to go nie masz. Jest w szkołach, jest w przychodniach, jest w szpitalach, jest na weselach, jest w kościołach. Szczęśliwie nie ma go w sklepach spożywczych. Nie ma go też w galeriach handlowych, ani w lokalach wyborczych. Tak więc, drodzy lekarze, jeśli nadal boicie się przyjmować pacjentów w szpitalach albo w przychodniach, no to przyjmujcie ich, nie wiem, w Lidlu. A czy ty już zaplanowałaś ślub? Żyjesz w strefie, którą rząd ostatnio oznaczył kolorem czerwonym. Nagle listę gości musiałaś zredukować do teściowej i jej wiecznie pijanego Alfonsa. Zmień lokal na osiedlowy spożywczak. Tak, bo doczekaliśmy się takich czasów, gdzie gorączka jest pierwszym powodem, dla którego nie pójdziesz i nie zobaczysz lekarza. Zwichnięta ręka? Potrzebujesz terapii? Lekarz uzdrowi cię, używając do tego telekonferencji. Swoją drogą, mamy na sali lekarzy? A teraz ręka w górę, ilu z was śmiało się z Kaszpirowskiego, że uzdrawia ludzi przez telewizor? Wow. Drodzy lekarze, przez ostatnie miesiące zmieniliście się w wysokiej jakości mechaników samochodowych. Jeździć, obserwować. No więc nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku połowa ludzkości straciła domy, pracę, pieniądze. Szczęśliwie ocalono ją przed wirusem, którego śmiertelność jest dziesięciokrotnie niższa niż błąd statystyczny. Huh, żyjemy. Jest to osiągnięcie porównywalne na miarę tego, czego dokonali ostatnio Amerykanie. No więc słynni amerykańscy naukowcy stwierdzili, że podróże w czasie w przyszłość są możliwe. Wystarczy poczekać. No więc wirus kosi świat, ale jedna rzecz się nie zmieniła. Ludzie z roku na rok robią się coraz bardziej urażeni. Idziemy przez takie czasy, gdzie ty mówisz do człowieka na parkingu: ej chłopie, rusz się, bo menda blokuje parking i nie wie, w którą stronę jechać, w lewo czy w prawo. A ten ci odkrzykuje: identyfikuje się jako kobieta. Mówiąc do mnie chłopie, rusz się, głęboko urażasz moje przekonania i wartości. No więc od kilkunastu lat mieszkam w Anglii, kraju, w którym dosłownie powstała fraza, że jeśli na świecie kiedykolwiek pojawi się coś, czego nie będzie można publicznie obśmiać, to tego dnia wolność słowa umrze. Poważnie, fraza powstała w kraju, który jeszcze w dwa tysiące siódmym roku miał na antenie komedię, w której zachodni reporter pytał wojowników i wojowniczki ninja o ciekawe zajęcia w ich życiu. W jednym z odcinków zapytał wojowniczkę ninja, ile razy w życiu została wdową. Ta powiedziała, że siedem razy, ale usłyszała w tle eksplozję i powiedziała, że w sumie to osiem razy. W innym odcinku wojownik zapytał wojowniczkę ninja, czy wreszcie zostaną parą. Po odpaleniu ładunku wybuchowego wojowniczka powiedziała, że tak, za kilka sekund. No więc jeszcze w dwa tysiące siódmym w telewizji śmiano się ze wszystkiego, a potem z obawy przed zemstą dojo program zdjęto z anteny. I już nikt się nie śmieje. W dwa tysiące dwudziestym roku wolność słowa nie oznacza dłużej wolności krytyki. Słowo nie zamieniliśmy na Tak, być może. Nastały czasy, że jak przez miasto idzie parada młodych mężczyzn i wszyscy są ubrani w skórzane maski. Nie te maski, inne maski, z dziurą na usta, zatkane z reguły czerwoną kulką. No więc jak przez miasto idzie parada młodych mężczyzn w skórzanych maskach i prowadzą na smyczach innych ludzi i z reguły krzyczą do nich aport Hans, aport, to masz na to patrzeć z podziwem i zachwytem, bo niewielki objaw zniesmaczenia na twojej twarzy, broń Boże, publiczne powiedzenie, że ty w zasadzie dopiero jadłeś śniadanie i zaraz wszystko zwrócisz, spowoduje, że na pewno trzeba będzie odebrać ci prawo do wypowiadania się publicznie, bo szerzysz chore wartości. Ty mówisz, że w twoim odczuciu facet w skórzanej masce prowadzony na smyczy wygląda obrzydliwie. W odpowiedzi dostajesz teksty typu:
no to najlepiej już nikogo nie tolerować. Najlepiej wszystkich w klatkach pozamykać.
Za czasów studiów w Warszawie dzieliłem pokój z teletubisiem Pawłem. Na początku pół teletubisiem, bo Paweł ciągle szukał swojej drogi. Paweł nie wiedział, czy woli nadal jeździć samochodem, czy już rowerem. Z czasem jednak wybrał tą jazdę rowerem i przeprawy przez błoto. Nawet kiedy Paweł zaczął zarywać zajęcia i chodzić na tęczowe demonstracje, nie zadawałem pytań. On chodzi na demonstracje, wpina sobie kwiatki we włosy, a ja gram sobie w Tekkena i ćwiczę do turnieju. Kiedy Paweł wracał o drugiej w nocy do domu i krzyczał: niech nas usłyszą! Przypominałem, że w tej samej kamienicy mieszka przynajmniej dwadzieścia osób, z czego piętnaście idzie jutro na szóstą rano do pracy. Pewnego dnia Paweł podciął sobie żyły. Stwierdził, że tylko w ten sposób jest w stanie dostać odpowiedź od Boga, czy on chce go żywego, czy on chce go martwego. Jedyne, co przyszło mi do głowy, to fakt, że w sumie znam łagodniejsze sposoby na zadawanie podobnych pytań. I jakoś specjalnie się nie zdziwiłem. Ale kiedy Paweł zaczął potykać mi pod nos zdjęcia z imprez z innymi teletubisiami, a następnie kazał podziwiać, jaki wolny się urodził, no to się grzecznie spakowałem i wyprowadziłem. Jako powód wyprowadzki powiedziałem krótko: Pawełku, a bądź sobie widoczny. Pawełku, chodź sobie na demonstrację. Krzycz sobie, że nie pozwalają ci krzyczeć. Chociaż to w sumie tak logiczne jak pisać, że nie pozwalają ci pis pisać. Tylko Pawełku, na litość bosko, nie właź mi z butami w talerz z owsianką. W dwa tysiące czwartym, no wtedy się jadło owsiankę, nie było Facebooka, no rozumiecie. Pawełku, jest różnica między tolerowaniem czegoś, a lubieniem czegoś. No więc to było szesnaście lat temu. Dziś rozmowa z Pawłem wyglądałaby jeszcze gorzej.
O ty wstrętny, nietolerancyjny dziadu. To jest taka forma walki z ideą. Wszystkich byś nas w klatkach pozamykał. Najlepiej od razu zabronić nam wszystkim oddychać. Ty obrzydliwcze, a żeby cię motyla noga. Źle pojmujesz małżeństwo. Małżeństwo to także cztery teletubisie, jeśli taka jest ich wola. Netflix sobie obejrzyj, tam co drugi serial ma taką parę.
O, dobry dzień. Nie, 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 nie dobry, nie dobry, nie!
W dwa tysiące piętnastym roku do Europy przypływają tysiące łódeczek z feudalnej Japonii, pełne wojowników ninja, zwanych oficjalnie w prasie schorowanymi kobietami z dziećmi oraz uciekinierami z feudalnej Japonii. Pięć lat temu oglądałem sobie te wiadomości i dodawałem dwa do dwóch. Pomyślałem sobie wówczas, że skoro tak wielki obszar jak Unia Europejska z tak zorganizowaną infrastrukturą militarną przepuszcza przez granicę setki dziurawych łódeczek, na pokładach których przypływają potomkowie ninjitsu, No to coś tu chyba nie gra. No ale media szybko powiedziały mi, że nie ja jestem tu od myślenia. Ja mam być zachwycony faktem, że pomagam. Ja mam się cieszyć, że teraz wszystkim będzie lepiej. I już mniejsza z tym, że jak na wojowników ninja, panowie na łódkach mieli zbyt krzaczaste brwi i zbyt ciężki akcent. My friend, jaka inwazja, jaki ninjitsu, jakie dojo. Telewizja mówi, że ludzie, którzy tu przypływają, chcą być kiedyś lekarzami, chirurgami, dentystami. A jeśli myślisz inaczej, to nie jest wolność, tylko to jest pięć tysięcy euro za mowę nienawiści. Zadałem kiedyś w pracy pytanie, czy skoro drzwi do Europy zostały otwarte na oścież, to czy za wojowników ninja, którzy zaczęli przekraczać granice, ktoś odpowiada? Czy jeśli coś pójdzie w złą stronę, to ktoś za tych ludzi poręczy? Dziwnie wygląda, jak uciekasz ze swego kraju, zostawiasz domy, żony, dzieci, rodziny. Ale pamiętasz, żeby przywieźć ze sobą szlugi i iPhony. Potem już pracy nie miałem. No więc nadal dodaję te same dwa do tych samych dwóch. Skoro do Europy przypłynęli wojownicy ninja, to przypłynął także ich kodeks. A jak przypłynął ten dziurawy kodeks, to na bank za chwilę pojawią się samochody z niedziałającymi hamulcami. Zaczną się promocje na noże kuchenne. W miastach kompletnie do tego nieprzygotowanych zacznie się otwieranie budek z Alan Snack Bar. No i kiedy to wszystko naprawdę zaczęło się dziać, pomyślałem sobie, że media natychmiast nagłośnią sprawę. No ale media napisały, że nic się przecież nie stało. Grubsze akcje odwalane przez wojowników ninja okrzyknięte zostały mianem incydentów. Kiedy ninja odwalali jakieś super grube akcje, natychmiast pojawiali się burmistrzowie i rzucali ludziom slogan numer pięćdziesiąt sześć z książki sloganów, strona dwunasta. Nie pozwólmy się zastraszyć. To duże miasto, przyzwyczajmy się, że tak będzie. Żyjmy tak, jakby nic się nie stało. Z pewnością słowa te rzucali do osób, które z promocji skorzystały. A promocje okazały się na tyle dobre, że powaliły ich na ziemię. Mamy takie czasy, że kiedy zaczynasz publicznie łączyć dwa i dwa, łączysz łódeczki pełne ninja z tym, co dzieje się w centrach miast, Facebook blokuje twoje posty za mowę nienawiści. Natychmiast też pojawiają się odpowiedni ludzie przedstawiający ci odpowiednie procedury. Procedury mówiące, że chyba coś z tobą jest nie tak. No ale ja przecież opisuję, co widzę, no to... to no to... Oj, tam chyba jest mowa nienawiści. Media natychmiast wyjaśnią ci, że ty to masz jakąś fobię. Coraz mniej można mówić. Coraz mniej chce się mówić. Jeśli ktoś próbuje udusić cię tęczowym szalikiem, no to wszystko jest okej. Bo to jest przekazywanie tobie w pewien sposób wyrazu niezadowolenia. Wyrwanie tęczowego szalika z rąk atakującego to agresja i nietolerancja. Zaglądacie jeszcze w media? Tutaj, kiedy Polak, Litwin, Anglik rozjedzie człowieka na przejściu dla pieszych, to w prasie natychmiast pojawiają się jego dane, łącznie z rozmiarem jego buta oraz tym, czy miał wąsa. Kiedy wojownik ninja dokona takiego samego aktu, informacji o sprawcy nagle brakuje. Dożyliśmy czasów, kiedy brak informacji o sprawcy incydentu to wystarczająca informacja na temat sprawcy incydentu. Po pięciu latach otrzymywania takich informacji już tylko odnotowuję fakt. Najlepiej, najbezpieczniej pozostać neutralnym. Najlepiej neutralnym na siłę, tak jak Netflix. Netflix, aby nikomu nie podpaść przy kręceniu Wiedźmina, udowodnił mi, jak różnorodni etnicznie byli Słowianie. dwa tysiące dwudziesty. Nagle cała Europa leży krzyżem na ziemi, bo w pewnym Kraju pewien policjant nieprawidłowo uklęknął. Na jezdni, na drodze, na asfalcie. Sklepy płoną. A jeśli według ciebie palenie sklepów i bicie właścicieli nie jest pokojową formą protestu, to, to ktoś tu ma problem. Ktoś tu nie akceptuje wolności przekazu. Ktoś tu nie poprawił aluminiowej czapki pięć G. Ktoś tu nie oglądał Wiedźmina. Fajny ten rok. Wynikiem decyzji światowych rządów świat cofa się w rozwoju o trzydzieści lat. Wspomina się coś o śmiertelnej chorobie. Wspomina się coś o kategorycznym noszeniu maseczek. Z drugiej strony logika przeczy liczbom. Oto Gdańsk, gdzie turysta siedzi na turyście. Praktycznie nie ma zachorowań. Ale już rejony, gdzie ludzi na metr kwadratowy jest znacznie mniej, wpisywane są na czerwoną listę. Dlaczego tak się dzieje? Oczywiście nie ma komu sprawdzić. Decyzję o wprowadzeniu kwarantanny na poszczególne kraje wprowadza się w takich momentach, aby ministrowie, którzy przebywają akurat na wakacjach, zdążyli wrócić bezpiecznie do Polski.
Pandemii nie wolno kwestionować.
No pewnie, że nie ma jak kwestionować. Jak mam kwestionować, jak już noszę kaganiec na buzi? Dzięki koronawirusowi cały świat zrobił się trochę jak brytyjski Boston. Teraz już każdy mieszkaniec planety ma w swoim życiorysie moment przed i po tym, jak go zamknęli. Wszędzie wokół wmawia mi się, że w noszeniu maseczki tak naprawdę nie chodzi o mnie. Maseczkę nosisz, aby chronić innych. Tu nie chodzi o ciebie. Wiem, kurwa! W tej pandemii nigdy nie chodziło o mnie!